Cześć przyjaciele! Kompaktowy kabriolet jest technicznie zbliżony do Forda Focusa 2. Łączy je wspólna platforma i zawieszenie. Zmodyfikowane kolumny MacPhersona są zamontowane na przedniej osi, a cztery wahacze na tylnej osi. Ale linia silników ma niewiele wspólnego. W obu zastosowano wyłącznie 2-litrowy silnik diesla, stworzony przez Forda wspólnie z PSA 2 0 3 D. Warto zauważyć, że jest to jedyny czterocylindrowy silnik C70. Wszystkie pozostałe jednostki to oryginalne pięciocylindrowe silniki Volvo. Na liście znajdują się wolnossące silniki benzynowe o pojemności 2,4 litra oraz silniki turbo T5 o mocy od 220 do 230 km, a także turbodiesle D3, D4, oba o pojemności 2,0 litra i D5, 2,4 litra. Volvo zawsze przywiązywało szczególną wagę do bezpieczeństwa swoich samochodów. C70 nie jest wyjątkiem. Szwedzi zaproponowali unikalny system ROPS, Roll Over Protection Structure. Mówimy o łukach ochronnych, umiejętnie ukrytych we wnętrznościach nadwozia za tylnymi siedzeniami. Wydłużają się w przypadku wykrycia ryzyka przewrócenia. Volvo C70 to samochód kompaktowy, ale dość ciężki. Swój udział ma znaczny ciężar twardego, składanego dachu, sterowanego mechanizmem elektrohydraulicznym. Coupé jest również cięższe dzięki dodatkowym żebrom usztywniającym nadwozie, co stanowi kolejny nacisk na bezpieczeństwo. Takim samochodem da się sterować tylko wtedy, gdy pod maską znajdzie się mocny silnik o wysokim momencie obrotowym. Jednakże nadwozie samochodu nie sprawia wrażenia zbyt sztywnego podczas jazdy. Dodatkowo miękkie przednie zawieszenie źle rozumie gigantyczne koła. C70 zaczyna jechać tam, gdzie chce, na przykład, gdy wpadnie w koleinę. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów. Jeśli zastosuje się koła o rozsądnej wielkości, wada nie będzie zauważalna. Większość silników łączono z sześciobiegową manualną skrzynią biegów Volvo M66. Niektóre samochody miały problemy z mechanizmem zmiany biegów, zaciął się jeden z drążków. Dziś tę chorobę należy już wyeliminować. Jeśli samochód jest wyposażony w automatyczną skrzynię biegów, jest to pięćbiegowa automatyczna skrzynia Aisin, która została połączona z pięćcylindrowymi silnikami. Dwusprzęgłowy robot PowerShift opierał się wyłącznie na czterocylindrowym turbodieslu drugim 0D.
W przypadku Volvo C70 warto preferować pięciocylindrowy silnik wysokoprężny. Pracuje cicho i spokojnie, a w razie potrzeby zapewnia niezbędną przyczepność. Ponadto olej napędowy Volvo jest dość niezawodny i trwały. Dynamika huraganu benzyny T5 w pewnym stopniu zaprzecza niewystarczającej sztywności nadwozia. Poza tym jest to nieekonomiczne. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.